Hej, witam was Shaggy, witam was już w moim trzecim audiologu. Dzisiaj chciałbym się zająć sprawą muzyki, którą słuchamy w dzisiejszych czasach i ogólnie jaką muzykę lubimy. No to zaczynamy. Cóż, według mnie muzyka jest potrzebna każdemu człowiekowi. Muzyka uspokaja, pozwala porządnie pomyśleć. No, muzyka jest po prostu potrzebna. Niezależnie jaki gatunek. Na przykład ja kocham metal i kocham Metallicę też oczywiście. Ten zespół po prostu, jakby to powiedzieć, dajcie mi pomyśleć. Po prostu daje mi się uspokoić. No, przy tej muzyce się relaksuję. Na przykład jak odrabiam pracę domową, zawsze sobie lubię puścić taki metal. I wtedy są dwie rzeczy. Albo mnie to tak bardzo relaksuje, że mi lepiej idzie, albo rozkojarzam się i w ogóle nie wiem, co robię. Te dwie rzeczy <sighs> mogą się zdarzyć na 50%, każda z nich. 50-50. No i no, metal mnie uspokaja, tak jak <laughs> niektórych, chociaż ja nie wiem, jak tak można, ale niektórych uspokaja Bieber. Ja nie wiem, jak można lubić Biebera, widocznie można, ale według mnie ma tandetne piosenki. Te jego wielbicielki to najczęściej plastiki lub różne inne kobiety, które po prostu kochają słuchać takich dziwadeł piszczącego mężczyzny. I więc teraz kieruję do was pytanie. Jaką wy lubicie muzykę? Może być obojętnie jaka. To jaką ja muzykę lubię, a jakiej nie toleruję, to już jest moja sprawa. Wy możecie się wypowiedzieć na dowolny temat, możecie nawet napisać, że lubicie Biebera. Kompletnie mnie to nie obchodzi, no ale przeczytam każdy z nich i zobaczę, czym się tam interesujecie, no bo muzyka jest potrzebna. O, nagadałem się trochę. No ale jak już muzyka, to musi to jakoś wyglądać. Z tą muzyką jest tak jak z horrorami. My to uwielbiamy, nas to wkręca.
Te dziecinne, przedszkolne muzyczki, których słuchaliśmy, jak byliśmy jeszcze w czasach przedszkola, to w ogóle nie była muzyka, to jakieś dla małych dzieci takie proste melodyjki, w których albo nie było głosu, albo najczęściej śpiewały jakieś małe dzieci, co w ogóle nie było fajne. A za to my, dzieci, wtedy wkręcaliśmy się w to, śpiewaliśmy to. I no, widać, że życie się zmienia. Boże, zmienia. Się zmienia co jakiś czas w ogóle. Teraz lubimy muzykę tą, a możliwe, że za kolejne 10 lat będziemy jeszcze inną lubić. Na przykład ja teraz lubię metal, a zaraz się okaże, że za 10 lat będę kochał hip-hop, a metal będę miał w 4 literach. I no ja nie chcę, żeby tak było. Nie chcę do tego dopuścić. Idę w ślady ojca, który właśnie tak postąpił. Tak, że był kudłaty, tylko że ściął włosy. Oj, tatuś, tatuś. Dobra, to tyle na ten mój dzisiejszy audiolog. Mam nadzieję, że podobał wam się temat, że dosyć fajnie to opisałem. I do usłyszenia w następnych audiologach. Trzymajcie się, hej.